Siemano widzowie, dzisiaj pokazuję wam taki wentylator, patrząc z tego, że to chyba było z Lidla, ale nie wiem dokładnie. Taki kolumnowy wentylator, patrząc na to, to jest wentylator. Tak moim okiem. Patrzcie. No tak ma tryby tutaj. Tutaj się daje, żeby był lepszy tryb. Tutaj nie wiem, co to jest. O, tutaj tak robi, tak fajnie. Zobaczcie, fajnie to jest takie. Czekajcie. O. Tu jest takie coś, żeby się obracało chyba, ale nie wiem. Czekajcie. To się tak fajnie robi. Taki coś i to jest chyba kolumnowy. A nie wiem zresztą. A tak patrząc na to, to jest chyba kolumnowy. A widzowie, to by było już na tyle. Trzymajcie się, papa.